Wiralowe zbrodnie.
I still can't get over it.
To nadal dla mnie trudne. Zdarzenie miało miejsce tuż po szesnastej dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Middletown w Ohio. Babcia przyjechała na pogotowie ze swoją córką i wnuczętami. Jakiś mężczyzna siedział w kucki obok wejścia. Kobieta pomogła chorej córce usiąść w wózku i zabrała ją do środka. Po chwili nieznajomy mężczyzna wstał, podszedł do auta, wsiadł i ruszył, zabierając ze sobą dzieci.
Send an officer immediately. Police had a vehicle stolen.
Wzywam posiłki, skradziono samochód. Wnuczki miały osiem i dziesięć lat.
I heard them scream, the terror scream of pure fear.
Słyszałam, jak krzyczały z przerażenia. Na monitoringu widać, jak zrozpaczona kobieta próbuje dogonić auto.
The grandmother on a dead sprint trying to get control of this vehicle.
Babcia ruszyła sprintem, chcąc udaremnić kradzież i uprowadzenie.
Running after the car in sheer panic.
Biegła w panice za samochodem. Podróż do szpitala zmieniła się w mgnieniu oka w koszmar.
So what starts off as a carjacking now is turning into a kidnapping.
Miała być kradzież wozu, a doszło do tego porwanie.
It was a life or death situation.
To kwestia życia lub śmierci.
If he takes those kids and we don't locate that vehicle, who knows where these kids could have been kidnapped and taken to.
Gdybyśmy nie zlokalizowali tego auta, kto wie, dokąd przestępca by je wywiózł. Czego chciał ten człowiek i dlaczego wybrał właśnie ich?
There's a very good chance he had some pretty nefarious thoughts in mind.
Mógł mieć bardzo złe zamiary. Nita Coburn nigdy nie zapomni tego dnia.
It was just the thought that he had them.
To straszna myśl, że on je porwał. Gdy kobieta podjechała pod szpital, martwiła się głównie zdrowiem swojej córki.
Angie was so sick. She was real sick.
Angie była bardzo chora. Kazałam dzieciom zostać w aucie i zapewniłam, że wszystko będzie dobrze.
I told the kids, you just stay right there. It'll be okay.
Gdy babcia usadzała swoją córkę w wózku inwalidzkim, myślała, że jej wnuki Skylar i Chance są całkowicie bezpieczne w samochodzie.
The kids were in the back seat, and I thought I locked the door, but it wasn't.
Dzieci siedziały z tyłu. Myślałam, że zamknęłam auto, ale nie zrobiłam tego. Nita ledwie przekroczyła próg szpitala, gdy usłyszała przeraźliwy krzyk dzieci i pobiegła z powrotem do wozu.
At first, I didn't know what was happening.
Początkowo nie wiedziałam, co się dzieje, a gdy zobaczyłam tego człowieka w swoim aucie, wpadłam w przerażenie.
And then when I seen him climbing in my car, it was just terrifying. It was like,
Krzyknęłam z całych sił. On porwał mi dzieci.
I was screaming at the top of my lungs. He had my babies.
Nita natychmiast pobiegła za samochodem. Zdążyła jeszcze zobaczyć porywacza.
He just looked at me and just had this look on his face, a non-caring look.
Spojrzał na mnie. Miał niepokojąco obojętny wyraz twarzy.
What went through my brain instantly was they were gonna be gone and I wasn't gonna get 'em back.
Przemknęło mi przez głowę, że nigdy już nie zobaczę wnucząt.
When they screamed, it was a scared scream.
Ich krzyk był przerażający.
It was a terror scream of pure fear.
Dzieci strasznie się bały.
They were scared to death.
Nie chciałam, żeby to przeżywały, a wielu podśmiewało się z tego, że jako siedemdziesięciolatka biegłam sprintem.
I would have never wanted anything like that to ever happen to 'em. I've had people tease me about being seventy years old and running. <laughs> You've heard stories about don't bother the bears if it's a mama bear and her baby.
Często mówi się, żeby nie martwić się niedźwiedziem, gdy w pobliżu jest niedźwiedzica z młodymi.
Well, I, I know that.
Też tak uważam.
Yeah, for sure. I did make a remark when I grabbed my car door.
Powiedziałam facetowi do słuchu, gdy chwyciłam za klamkę u drzwi auta. Miałam ochotę go uderzyć.
I wanted to hurt him. <laughs> A lot of bad thoughts went through my head.
Ale dręczyły mnie złe myśli.
Thought that he had them.
Bałam się, że już nie zobaczę wnucząt. Determinacja Anity sprawiła, że udało się jej uchwycić drzwi wozu.
I grabbed a hold of the door handle.
Złapałam za klamkę.
Car door opened up about a few inches.
Drzwi się otworzyły, a ja wisiałam przy nich, trzymając się klamki oburącz.
I was hanging onto the door with both my hands.
Przez chwilę kobieta mocno się trzymała jadącego auta, chcąc powstrzymać przestępcę.
I was hanging on for their lives.
Walczyłam o ich życie, moje się nie liczyło.
I didn't care about me.
Lecz porywacz nie miał zamiaru się poddać.
And he just jerked that car door closed again.
Przyspieszył, autem szarpnęło, a drzwi się zamknęły. Nita puściła klamkę i upadła na ziemię.
When I went down, I twisted around.
Po upadku przekoziołkowałam i odniosłam poważne obrażenia.
I got hurt really bad.
Dzieci opowiadają, jak widziały z wnętrza wozu podczas tej piekielnej jazdy pogoń babci.
She was so close to the car, and I figured that she was more than likely going to get ran over.
Była blisko auta. Myślałam, że wpadnie pod koła.
It was really scary, very terrifying.
To było okropne. Przerażające. Zaczęło się od tego, że dzieci spostrzegły pod drzwiami szpitala siedzącego w kucki mężczyznę.
We parked probably about two, three feet in front of him.
Zaparkowaliśmy kilka metrów od niego.
He had a black bag and he was smoking a cigarette.
Miał czarną torbę i palił papierosa.
And he started walking towards the car, and he, he said something in a different language, and then he got in the car and shut the door.
Podszedł do naszego auta i powiedział coś w obcym języku. Wsiadł i zamknął drzwi. To był dla nas wstrząs.
I was kind of in shock.
Nagle dzieci zostały uwięzione w aucie z niebezpiecznym nieznajomym i nie miały pojęcia, czego od nich chciał. Chłopiec siedział za fotelem porywacza i w pierwszym odruchu chciał bronić siostry.
The young boy has the wherewithal that, okay, we're in danger and we need to get the heck out of here.
Chłopiec zorientował się, że są w niebezpieczeństwie, więc postanowił coś zrobić. Chance próbował odpiąć pasy, ale porywacz nie miał zamiaru pozwolić mu na ucieczkę.
I unbuckled my seatbelt, then I opened the door, and when I went to get out, he put his foot on the gas.
Odpiąłem w końcu pas, a gdy chciałem wyskoczyć, on wcisnął gaz. Ku przerażeniu dzieci porywacz trzymał Skylar.
He had a hold of my arm and my hood on my jacket.
Złapał mnie za rękę i za kaptur.
He like wrapped his hand around it and was like holding onto it really hard.
Owinął rękę w moją kurtkę i bardzo mocno mnie trzymał. Chłopiec walczył, by wyciągnąć Skylar i wypadł z auta. Ale ani myślał puścić porywacza z siostrą.
I knew like if I didn't try, try to help her, I wouldn't see her ever again.
Gdybym jej nie próbował pomóc, to pewnie już bym jej więcej nie zobaczył.
And I ran back up to the car, and I was holding on to her arm.
Podbiegłem z powrotem do auta i złapałem siostrę za rękę.
Did something that a hero would do, dragging his sister out of the vehicle, pulling them both out uh, to safety.
Zachował się jak prawdziwy bohater. Wyciągnął siostrę z auta i uratował ich oboje.
Not only does this young man have the presence of mind to try to unbuckle, he's also able to successfully fight off his attacker.
Ten chłopiec nie tylko zachował trzeźwość umysłu, odpinając pasy, ale także uratował swoją siostrę z rąk porywacza.
Luckily, before he was able to drive off with them, an amazing feat of bravery.
Bohaterski czyn sprawił, że złoczyńca nie odjechał z dziećmi. Skylar natychmiast podbiegła do babci, która nadal była w szoku, bo nie wiedziała, że dzieci są już wolne.
All I could think was then that Chance was still in there.
Pomyślałam, że Chance został w aucie.
She was crying, um, just because of how scared she was.
Kobieta płakała z przerażenia.
She was banged up, but she was more concerned about the safety of the two children.
Była mocno poobijana, ale bardziej martwiła się o dzieci. Porywacz odjechał, a policja wszczęła za nim pościg.
That vehicle was a silver two thousand thirteen Malibu.
To srebrny Malibu z dwa tysiące trzynastego roku. Kim jest porywacz? A co by się stało, gdyby ten dzielny chłopiec nie wyciągnął siostry z auta? Nie trudno to sobie wyobrazić.
Imagine what could happen. There's a very good chance that girl wouldn't be here today.
Dziewczynki nie byłoby tu dzisiaj. W ciągu zaledwie dziesięciu minut od ucieczki policja zatrzymała sprawcę.
It appeared that he was in distress.
Był wyczerpany.
He was extremely, uh, indifferent about the incident.
Na cały incydent reagował obojętnie. Okazało się, że tego samego dnia rano oficer Connor Kirby podwiózł tego mężczyznę, dwudziestoczteroletniego Dalvira Singha, do szpitala.
The reason being is, uh, Dalvir, um, advised that he had been using heroin and that he, um, had wanted, uh, some sort of, uh, drug treatment.
Wcześniej brał heroinę i chciał przyjąć jakieś lekarstwa. Heroina spowodowała reakcję chorobową.
He had already been what he had called, um, heroin sick.
Mężczyzna pochodził z Indii, a w Middletown był od kilku dni.
He was from India and he had been in Middletown for just a couple days.
Ale Dalvir nie potrafił wytłumaczyć, dlaczego próbował porwać dzieci.
He knew that the kids were inside of the vehicle.
Wiedział, że rodzeństwo jest w aucie.
It's unclear as to whether or not his motives were looking to kidnap children or someone just looking to grab a car to use that vehicle to further his addiction.
Jego motywy były niejasne. Może chciał porwać dzieci albo tylko ukraść i sprzedać wóz, żeby mieć pieniądze na narkotyki.
I don't think he understood what kind of impact he's gonna have on these kids forever.
Chyba nie rozumiał, jak krzywdzący dla dzieci był jego czyn. Ale nikt nie zapomni, jak dzielnie postąpiło tych dwoje.
That eight-year-old now being hailed a hero for saving himself and his sister.
Ośmiolatka okrzyknięto bohaterem, ponieważ uratował siebie i swoją siostrę.
The foresight an eight-year-old had to pull his ten-year-old sister out of the car.
Przewidział, że uda mu się wyciągnąć siostrę z auta.
It just shows how much Chance loves his sister.
To pokazało, jak bardzo Chance kocha swoją siostrę.
He got into a heroic mode, and he knew that he needed to do something.
Działał jak bohater i wiedział, że musi coś zrobić.
He's a very humble kid, but he knows what he did was special.
To skromny dzieciak, ale wie, że to, co zrobił, było wyjątkowe, a ja powiedziałem mu, że jestem z niego dumny.
And I always tell him how proud I am of him.
Ciocia dzieci, którą z babcią podwozili do szpitala, została wyleczona. Rodzeństwo traktuje policjanta Kirby'ego jak starszego brata. Funkcjonariusz twierdzi, że ma szczęście, że poznał te dzieciaki.
So it's just incredible to see two heroic children.
To niezwykłe znać rodzeństwo bohaterów. Dalvir Singh został oskarżony o podwójne porwanie, czynną napaść na babcię dzieci i kradzież auta. Skazano go na jedenaście lat więzienia. Rada Miasta Middletown nagrodziła dzieci za ich bohaterski czyn.
We went to a Reds game.
Byliśmy na meczu Redsów.
It was really fun. We were in a parade.
Było fajnie.
Fourth of July parade.
Byliśmy też na paradzie czwartego lipca, ale dzieci nie lubią oglądać nagrania tego przykrego zdarzenia spod szpitala.
It makes me think about it, and it sometimes gives me nightmares.
Gdy to sobie przypominam, potem mam koszmarne sny. Ich babcia trzyma całą rodzinę blisko siebie i jest bardzo dumna, że dzieci były takie dzielne.
Skylar, God love her, she kept saying, "It's all right, Grandma Chance."
Skylar wciąż powtarzała, że już wszystko w porządku.
He's, he's a good baby.
Chance to dobry chłopak.
I knew he was brave, but oh, wow, I was real proud of him.
Wiem, że jest dzielny. Aż duma mnie rozpiera. Dla rodziny patrzenie na Singha w sądzie było trudne.
I don't look at him. I look away from him.
Odwróciłam głowę. Nie chciałam go widzieć.
I really don't like thinking about it that much.
Nie lubię o tym myśleć.
Well, it was really hard seeing him in chains and stuff.
Trudno patrzeć na niego w kajdanach. Okropny widok.
Well, I don't really like seeing him in chains and stuff.
Chciałabyś to mieć już za sobą.
Well, when we went in the courtroom, the prosecutor asked her after they went through their little thing that they were doing and asked if any of us had any questions.
W sądzie, gdy prokurator zakończył swoje przesłuchanie, zapytał, czy są jakieś pytania. Skylar powiedziała, że chce zapytać,
Skylar looked at him and she said, "I have a question." And he said, "What?" And she said, "Why is it every time we come, you don't do anything to him?"
dlaczego przychodzimy do sądu, a oni nic nie robią z przestępcą?
And he, he couldn't answer.
Prokurator przyznał, że go zatkało.
He said, "She stunned me."
Zadziwiające, ale jedenastoletnia obecnie Skylar nie jest zła na przestępcę.
Everyone makes mistakes.
Wszyscy popełniają błędy, on też.
He just made a worse mistake than most people.
Nie mam mu tego za złe.
I forgive him.
Świadomość, że mogliby się stracić, wpłynęła mocno na rodzeństwo, które teraz jeszcze bardziej zbliżyło się do siebie.
Wow, I'm really proud of my brother for what he did.
Jestem dumna z brata za to, co zrobił.
I saved my sister.
Dobrze, że uratowałem siostrę. Żaden rodzic nie chciałby przeżywać czegoś takiego.
This is a really unnerving reminder.
Poważna przestroga. To może się zdarzyć wszędzie.
This is disturbing stuff.
Bardzo niepokojąca sytuacja. Lawton w Oklahomie, dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W restauracji u Frediego nastała pora lunchu. Do lokalu weszła kobieta z trojgiem dzieci. To ich babcia. Najmłodsze wnuczki, dwuletniego chłopca i czteroletnią dziewczynkę, usadziła przy stole, a z najstarszą, dwunastoletnią, podeszła do lady po napoje. Gdy obie wróciły do stolika, stało się coś wstrząsającego. Obca kobieta podeszła do stolika, przy którym siedziały młodsze dzieci.
The woman behaves in a manner that would maybe let people who were onlookers believe that she knew these children.
Z zachowania tej kobiety postronni obserwatorzy mogli wywnioskować, że zna te dzieci. Sytuacja stała się jeszcze dziwniejsza.
She goes so far as to kiss the children.
Nawet je pocałowała. Ale dzieci nie znały tej kobiety.
Why on earth would a woman approach the children of someone else in a restaurant like this?
Jaki ta osoba miała cel? O co jej chodziło?
What's going on here?
Przytuliła dziewczynkę i pocałowała chłopca, po czym podeszła do lady.
The kind of behavior she exhibits, there's clearly something wrong with her.
W jej zachowaniu było coś niepokojącego. Babcia dzieci była zdezorientowana. Czy ta kobieta mogła znać jej wnuki? Lecz wkrótce okazało się, że nieznajoma miała złe zamiary.
Babcia znowu się odwróciła, a nieznajoma zrobiła coś zupełnie niespodziewanego. Porwała dwuletniego chłopca. Natychmiast powiadomiono policję.
Employees saw everything.
Pracownicy byli świadkami.
Uh, an officer is gonna be dispatched.
Wysyłam patrol. Tu dziewięćdziesiąt osiem, jadę tam. Nieopodal miejsca zdarzenia pracowała matka dzieci, Crystal Phillips. Przez wiele godzin nie odbierała wiadomości.
It was the day after Christmas.
Pracuję w szpitalu.
I work at the hospital.
To był dzień po Bożym Narodzeniu.
I get a few calls, but I can't check it 'cause, you know, we're really busy.
Podczas dyżuru nie mogłam odebrać telefonu. O niczym nie wiedziała, a taki telefon przeraziłby każdą matkę.
So on my downtime, I saw my phone and I got like, you know, three missed calls, one from my daughter, one from my mom, like one from my husband.
Po pracy zauważyłam, że nie odebrałam trzech połączeń. Od córki, od mamy i od męża.
And, and so finally, when I'm able to call back, my mom answers like frantically, someone tried to take your child.
Gdy wreszcie oddzwoniłam, moja mama nerwowo powiedziała, ktoś chciał porwać ci dziecko.
I'm not gonna lie, the, the Southern rage just took over.
Byłem wściekły. To był wstrząs.
I was just, I was hot. It was just a total shock factor.
Nie mogłem uwierzyć, że to się dzieje naprawdę.
It was like, how does this happen?
Crystal i Stedman natychmiast wyszli z pracy i pojechali do restauracji. Nie chciałam dalej słuchać, bo wyobrażałam sobie najgorsze.
I didn't need to hear anything else. I just imagined the worst. You see news stories of like, you know, child abduction.
Taka sytuacja to najgorszy koszmar dla każdej matki.
It's kind of like every mom's worst fear.
The worst part for me was not being able to be there for them, because my biggest thing is, as a dad, that's your number one job, is to protect the kids.
Nie mogłem sobie darować, że mnie tam nie było i nie ochroniłem swoich dzieci. Przecież to mój obowiązek.
That's all I'm here for.
Watch the top left of your screen there.
Proszę spojrzeć. Na nagraniu widać, jak obca kobieta podchodzi i zabiera dziecko.
Please see the strange woman walked up and just tried to take that child.
A female walked in, reached over and grabbed a two-year-old boy from his car seat at the table.
Zabrała dwuletniego chłopca, który siedział przy jednym ze stołów. dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku był zwykłym dniem dla dwunastoletniej Makayli Phillips. Właśnie skończyły się święta, więc jej rodzice, Crystal i Stedman, wrócili do pracy. Makayla, jej dwuletni brat Brett oraz czteroletnia siostra Ariana spędzali ten dzień z babcią.
We were just chilling with my grandma, just riding around, having fun, 'cause we, she wanted to get us out of the house.
To był czas wolny z babcią. Zabrała nas z domu na przejażdżkę i dobrze się bawiliśmy. Kobieta zabrała wnuczęta do restauracji u Frediego przy ulicy Cash.
We went in, and then me and her went to go get drinks for my little brother and sister and us.
Po wejściu podeszłam z babcią po napoje dla rodzeństwa, a potem podeszłam jeszcze raz po słomki.
And I went to go get straws.
Makayla zauważyła, że obca kobieta obserwuje ją i jej brata.
She didn't seem right.
Coś było nie tak.
She didn't, she just didn't look like she was all there.
Ona nie zachowywała się normalnie.
She didn't look normal.
Przytuliła i pocałowała siostrę i brata.
I gave them both a hug and kissed both of them. I was like, that's weird.
Pomyślałam, że to bardzo dziwne.
Like, people don't kiss other people's kids.
Przecież nikt nie całuje obcych dzieci.
Then when she picked up my brother, she was saying that it was her baby.
Wzięła brata na ręce, mówiąc, że to jej dziecko.
My brother, he didn't really know what was happening.
Brat nie rozumiał, co się dzieje.
Lecz zanim nieznajoma z chłopcem na ręku zdołała opuścić lokal, do akcji wkroczyła Makayla.
When she picked up my brother, she was saying that it was her baby, and I just kept yelling back that it was my brother and it wasn't her baby, and that she needs to stop touching my brother.
Gdy ona go trzymała i powtarzała, że to jej dziecko, ja krzyczałam, że to nieprawda, że to mój brat i żeby go puściła.
I
Potem dziewczynka zrobiła odważny krok. Podjęła próbę uratowania brata.
was very mad.
Byłam bardzo rozzłoszczona i wiedziałam, że muszę go jej odebrać.
I felt like I gotta get there, I gotta go, I gotta grab him.
Makayla dosłownie wyrwała Bretta z rąk kobiety.
She started yelling at me that it was her son and to give him back, but I started yelling back that she needs to stop touching my brother.
Ona wrzeszczała, że to jej syn, a ja krzyczałam, żeby go nie dotykała. Dodałam, że jeśli jeszcze raz go tknie, będzie miała kłopoty.
And I told her that if she touched him again, we were gonna have problems.
Jej zdecydowane działania pozwoliły zyskać trochę czasu, by babcia oraz pracowniczki lokalu ruszyły z pomocą. Chłopiec był bezpieczny. Gdy Makayla poczuła ulgę, nadjechali jej rodzice. Kierownik pokazał im nagranie zajścia.
He showed me the video and I recorded it on my phone.
Nagrałam ten film swoim telefonem.
That was just like crushing to me.
Trudno było na to patrzeć.
So the fact that she picked him up like that, that was a lot of force to use.
Ta kobieta użyła siły, żeby wziąć mojego synka.
That wasn't just a hug.
Nie było to zwykłe przytulenie.
She used force to pick him up.
Pojęłam, że to osoba chora psychicznie, ale to mi nie pomogło, wręcz przeraziło jeszcze bardziej.
That's when I understood that this woman is not mentally stable. And I don't know if that made me feel better or terrified me more.
Ale ten film ukazał też prawdziwą odwagę Makayli. Ona zawsze była zdecydowana.
She's always been like that, though. She's a protective person by nature.
Jest opiekuńcza z natury i staje w obronie innych.
She'll stick up for anyone.
Taka jest.
She'll, you know, protect anyone. That's just how she is.
This is my tomboy. Just like her father.
To moja chłopczyca.
She won't cry or anything.
Nie jest beksą. Porywaczka uciekła. Kim była, czego chciała od dwulatka i dokąd miała zamiar go wziąć? Te pytania pozostały bez odpowiedzi.
The thing that was really bad was the restaurant's right next to a freeway.
Restauracja jest obok autostrady, więc nie wiadomo było, dokąd mogła się udać.
So if she would have just made out the door, like, we don't know what was gonna happen there.
Who knows what could have happened?
To mogło się bardzo źle skończyć.
My worst fear is that, I mean, she was homeless, that if she took him, I wouldn't be able to find him.
Jeśli ta kobieta jest bezdomna, to mogłaby zabrać mojego synka w zupełnie nieznane nam miejsce, którego nie można by było nawet zlokalizować.
You know, if she's living on the street, there's no known addresses to hunt down. Like, where would I even start looking?
Jednak po tygodniu policja zidentyfikowała kobietę, która próbowała porwać dwuletniego Bretta Phillipsa. To Michelle Renee Litton. Wystosowano nakaz aresztowania pod zarzutem próby uprowadzenia dziecka. Kobieta została zatrzymana drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
But when they caught her, I felt better.
Gdy ją zatrzymano, poczułam się lepiej.
But I try not to think about it 'cause it's my baby brother.
Staram się o tym nie myśleć, bo to dotyczy mojego małego brata. Okazało się, że Michelle Renee Litton wielokrotnie miała do czynienia z policją i jest chora psychicznie.
I feel like she does need help, um, one hundred percent.
Na pewno ta kobieta potrzebuje pomocy.
I don't think she was purposefully targeting him.
Myślę, że chciała zabrać mojego synka, uznając go za swojego, którego miała.
I think she was just looking for a little boy, you know, to Her son that she said she had.
She's not cognizant of what's going on.
To osoba niepoczytalna, więc jej pobyt w więzieniu nic nie zmieni.
So her sitting in jail, I feel like it's just, that's not gonna do anything.
Trzeba jej realnie pomóc i dać dom.
Let's honestly get her help and like, let's get her off the street, rehabilitate her. There's gonna be a lot more positivity towards her and towards, you know, everyone.
Istnieje potrzeba większego współczucia dla takich osób.
It doesn't really surprise me that it was a woman in this case who's the suspect.
Nie dziwi mnie, że to zrobiła kobieta, ale czy wierzyła w to, co mówiła do tych dzieci?
Is it possible that she believed what she was saying to these children?
To zdarzenie stanowi przestrogę dla rodziców, że wszystko może się zdarzyć w mgnieniu oka.
It wasn't a targeted situation.
Ta kobieta nie dokonała tego z premedytacją, co mnie przeraża jeszcze bardziej.
It wasn't a planned out situation, which makes it even scarier. The fact that, you know, this can happen is someone with, you know, these mental issues who looks at a child and thinks that it's theirs.
Osoba chora psychicznie może zobaczyć dziecko, pomyśleć, że jest jej i porwać.
They can grab your kid to make sure your kids are close.
Dzieci trzeba zawsze pilnować.
I was very heated about how I couldn't be there for my kids.
Byłem wściekły, że mnie tam nie było, a ktoś obcy dotykał moich dzieci.
And I was angry, angry that someone would have the audacity to like touch my children.
To mogło się naprawdę źle skończyć.
But me and my wife will tell you, like, we just honestly, now we're more aware of like what is possible.
Trzeba być cały czas czujnym, bo zło może się wydarzyć w ciągu sekundy.
So when it, now you're just like, no, keep your head on a swivel all the time you leave, because it only takes like two seconds.
Teraz, gdy wychodzimy, bardziej uważamy.
It's that quick. So now we're definitely a lot more alert when we go out.
Mimo tak przykrego zdarzenia, Stedman i Crystal poczuli ulgę, że w ich rodzinie jest ktoś, kto nie zwleka z podjęciem właściwych działań.
Oh, I'm so proud.
Jestem taka dumna z córki.
<laughs> I'm so proud of her.
Martwię się o dwie najmłodsze pociechy, ale jestem także spokojna i wdzięczna, że starsza córka opiekuje się nimi, gdy mnie nie ma w domu.
I have these two little kids and, you know, I, I worry about them, but, you know, knowing that she has the ability to protect them when I'm not there, I'm very grateful for that.
Did a great job, Princess.
Świetna robota, księżniczko.
I'm always impressed when people act in the absence of assistance.
Zawsze robi na mnie wrażenie, gdy ludzie podejmują takie działania. Ich odwaga często zapobiega tragedii, a w tym przypadku dwunastolatka z pewnością uratowała życie swojemu braciszkowi.
They act, they, and because of their actions, tragedy is averted. Courage and bravery. And again, in this case, this twelve-year-old girl's actions, very likely she saved her brother's life.
Wersja polska Masterfilm. Tekst Robert Bielecki. Czytał Marcel Borowiec. Michelle Litton poddano leczeniu w szpitalu psychiatrycznym.